Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Na wieki wieków. Amen. Witam Was, kochane dzieciaki z parafii świętego Eugeniusza de Mazenod. Kochani, niestety, tak jak wiecie, nie możemy się normalnie spotykać w kościele na naszych coniedzielnych mszach dziecięcych. Ale chcę Was zaprosić, żebyście w domu przygotowali ołtarz, przygotowali dla siebie do modlitwy takie miejsce, w którym będziecie uczestniczyć we mszy świętej, czy modlić się razem z nami. Proszę, żebyście poprosili mamę o białą serwetkę czy biały obrus. Nałóżcie na jakiś mały stoliczek albo na część swojego biurka. Przygotujcie również świecę. Może być to prawdziwa świeca, ale kiedy będziecie ją zapalać, pamiętajcie, żeby był ktoś dorosły przy nim. Ale można też mieć taką świecę na baterię. Tak? I wtedy zapalić ją, kiedy się modlisz. Może być mniejsza, większa, jak już będziecie chcieli i jaką znajdziecie w domu. Poszukajcie też w domu Pisma Świętego, Słowa Bożego, przez które Pan Bóg do nas mówi. I połóżcie blisko tej świecy na obrusie. Znajdźcie w domu krzyż albo obraz Pana Jezusa, albo figurkę Pana Jezusa i postawcie blisko świecy. Ta niedziela, która będzie teraz, rozpoczyna nowy rok liturgiczny w naszym kościele. Rozpoczyna się ADWENT, a dla niego charakterystyczna dekoracja, która przypomina nam o upływającym czasie do Bożego Narodzenia. Czekamy na przyjście Pana. Tego małego dzieciątka przypominamy sobie, jak się narodził dla nas w Betlejem, ale również na przyjście Pana Jezusa w chwale na końcu czasów. Wieniec może być ze sztucznego świerku, ale najpiękniejszy jest, kiedy macie prawdziwy świerk. Może przed domem jakiś rośnie. Poproście tatę, żeby wam obciął kilka gałązek. I należy przygotować 4 świece. 3 fioletowe Albo białe, tak jak ja, z fioletowymi kokardkami. Mogą one być właśnie umieszczone wokół tutaj tego naszego wieńca. Też mogą być prawdziwe albo elektryczne. To już jak wasi rodzice będą wam kupią, polecą, jak zrobią. Jedna, chyba ulubiona wszystkich dziewczyn, będzie różowa. Można ten wieniec przystroić jeszcze szyszkami, delikatnymi jakimiś laskami cynamonu. Pomyślcie, jak on może pięknie jeszcze wyglądać. A jak już zrobicie, przyślijcie mi zdjęcie. Bardzo się będę cieszyć, jak zobaczę, jak macie pięknie przygotowane miejsce w waszym domu do modlitwy w czasie Adwentu. W czasie Adwentu też będą piękne msze dla was, które będziemy nazywać roratami. Roraty to msze święte ku czci Matki Bożej, bo przecież Maryja pod swoim sercem nosiła Pana Jezusa i to ona najlepiej wie, jak właśnie oczekiwać narodzin Pana Jezusa. Więc można jeszcze w domu mieć specjalną świecę, którą nazywamy roratką. Ona jest biała z niebieską kokardą, żeby właśnie symbolizowała nam Matkę Bożą. Ale na roraty zawsze trzeba przyjść z lampionem. Może to być taki duży lampion, jak macie gdzieś w domu, albo taki mniejszy, przez dziecko przyozdobiony, już przypominający o Bożym Narodzeniu. Albo jeszcze mam taki lampionik na mniejszą świeczkę, albo jeszcze taką. Poszukajcie, może w domu jest już lampion, a jak nie, to poproście tatę, żeby pomógł wam go wykonać, zrobić, żebyśmy na roratach wszyscy byli gotowi i mieli lampiony w swoich rękach. Bo lampion to taki symbol naszego oczekiwania. I kiedy będzie ciemno, bo roraty są albo wcześnie rano, albo kiedy już zapada zmrok, trzeba wiedzieć, gdzie mamy iść. I lampion oświetla nam drogę do Pana Jezusa. Serdecznie Was zapraszam na roraty dla dzieci. Będziemy mówić o cudzie, najpiękniejszym, największym cudzie, jaki dzieje się tutaj na ziemi dzięki łasce Pana Boga. Ciekawe, czy wiecie, jaki to cud?
Mam nadzieję, że będziecie chcieli uczestniczyć i wspólnie będziemy mogli śpiewać, tak jak ojciec proboszcz mówił, kolorować, rysować, malować, zadawać pytania, odgadywać zagadki. Ja już się nie mogę doczekać. Mam nadzieję, że wy też. Do zobaczenia! Kiedyś wino i chleb. To nasz hymn roratni, który będziemy śpiewać w tym roku. Zapraszam, żebyście się go nauczyli. Kiedyś wino i chleb, teraz ciało i krew. Możesz wierzyć lub nie, to naprawdę dzieje się. Kiedyś wino i chleb, teraz ciało i krew. Możesz wierzyć lub nie, to naprawdę dzieje się. Ciągle czekam na cud, niespokojny twój duch, a ja przypomnę, że w ciszy i przy blasku świec cud największy dzieje się. Kiedyś wino i chleb, teraz ciało i krew. Możesz wierzyć lub nie, to naprawdę dzieje się. Kiedyś wino i chleb, teraz ciało i krew. Możesz wierzyć lub nie, to naprawdę dzieje się. Ciągle czekam na cud, niespokojny twój duch, a ja przypomnę, że w ciszy i przy blasku świec cud największy dzieje się. Kiedyś wino i chleb i razem, teraz ciało i krew. Możesz wierzyć lub nie, możesz wierzyć lub nie, to naprawdę dzieje się i wspólnie. Kiedyś wino i chleb, teraz ciało i krew. Możesz wierzyć lub nie, to naprawdę dzieje się. Do zobaczenia na roratach.